Kolejnym materiale. No i tak jak ostatnio wspominałem w odcinkach, gdzie podsumowuję sobie cały tydzień mojej gry, zbliżał się tutaj kolejny event w Tibijce, który będzie trwał cały miesiąc. No i tak jak wspominałem na tamtym odcinku, że będzie osobny materiał, no to właśnie tutaj jest ten osobny materiał. No i będziemy sobie przez cały miesiąc zarabiać na jednym itemku albo na dwóch itemkach, to jeszcze będę sprawdzał, ale raczej będę sobie wystawiał jeden itemek, bo co się dzieje? Od kwietnia, czyli od dnia dzisiejszego, dzisiaj jest 1 kwietnia, jest dokładnie pierwsza w nocy i 3 minuty. Dokładnie po SS-ie dzisiaj powinien pojawić się most na Svargrond, gdzie będzie można się dostać na wyspę Cherry Frost, gdzie tam będzie można sobie zdobyć mounta Ursagrodona, a żeby go zdobyć, potrzebny jest item, który przez cały rok sobie skupywałem za mniejszą cenę, żeby teraz go sprzedać za o wiele więcej. I tutaj są dwa itemki, jest Melting Horn, który to jest ten item właśnie do mounta, i jest Fireproof Horn, z którego można zrobić właśnie Melting Horna. No a żeby zrobić Melting Horna, no to właśnie tutaj trzeba dostać się na tą wyspę Cherry Frost i tam na samej górze jest do odebrania Tinderbox, no i po połączeniu tych dwóch itemków powstaje właśnie Melting Horn. Także tutaj mam też sporo tych Fireproof Hornów. Ja nie będę póki co ich sprzedawał, bo będę sobie po prostu codziennie chodził i odbierał sobie tego Tinder, tą jakby zapalniczkę, no i będę sobie łączył tamte, żeby otrzymać właśnie ten item główny do mounta. No mam trochę tych harów, więc tam gdzieś szybciej chodzę, no to a po prostu będę sobie tymi harkami biegał, tam mi to odbierał, bo ten item można odebrać raz na 20 godzin, więc jak ktoś sobie gdzieś tam zapisuje cooldowny czy coś, no to warto sobie gdzieś tam na przykład w notatniku zapisać, o której dokładnie godzinie kliknęliśmy na tamtejszą skrzynkę, z którego właśnie wyciągamy ten item do połączenia. Ja tutaj sobie rozpoczynam event i właśnie tak wspominałem, przez cały miesiąc będę sobie to sprzedawał i tak jak na poprzednich eventach, na przykład jak był event w sierpniu w tamtym roku, czy jakikolwiek tam inny, tutaj będą prowadzone zapiski w notatniku i wszystko będzie przez cały miesiąc opisywane, ile w danym dniu zarobiłem, ile tych hornów sprzedałem, no i tak sobie będę to pisał i w przyszłym miesiącu, gdzieś na początku, jak znajdę czas, będzie podsumowanie tego całego miesiąca, ile tak naprawdę udało się zarobić. Ja sobie tutaj z Knighta przesłałem wszystkie te itemki, jakie tutaj będę sprzedawał. No i to są właśnie te itemki, co mamy tutaj.
No i tu na przykład dla porównania mamy ten Fireproof Horn, o którym wspominałem. No on jest po 19 800. Tutaj dopiero event jeszcze się nie zaczął, bo po SS-ie dopiero się pojawi most, więc prawdopodobnie po kilku dniach to wszystko może zniknąć nawet z marketu, te Fireproof Horny, no bo to można połączyć, więc najprawdopodobniej szybciej to zniknie. A dopiero właśnie później będą te Melting Horny się pojawiać ewentualnie na markecie, albo też znikać. No na dzień dzisiejszy, na tą chwilę jest 20 Melting Hornów po takiej cenie, ale jeszcze jakieś pół godziny temu nie było żadnego, więc teoretycznie ja myślałem, że to wystawię za 15 cc takiego jednego, albo chociaż za 10 cc, no ale niestety już będę musiał wystawić za mniej. Oczywiście nie muszę tego wystawiać już teraz, mogę zaczekać do jutra, może sprzedam więcej, albo poczekam 2-3 dni, też tak można zrobić, ale no myślę, że tak czy jak sprzedam, no, czy po 9, czy po 15, no raczej za 15 nic nikt nie kupi, ale właśnie po jakieś 9-10 cc to ten itemek może sobie chodzić, no i na tą chwilę właśnie mam 81, no ja sobie mogę to wystawić już na market. Nie wiem właśnie, czy to wystawiać od razu wszystko, bo gdybym sobie teraz to wystawił za wszystko, to mam 15 cc na podatku, no i to mam total profit ponad 7 kk, więc to nawet ten 7 kk nie jest nawet na paka, bym nawet nie uzbierał, ale myślę, że sobie to kliknę i dam create, żeby to się pojawiło na markecie i zobaczymy właśnie, co się tutaj stanie, bo no wiadomo, ktoś mnie może przebić. Ewentualnie ja mogę tutaj wystawić sobie mniej tego, bo to się i tak po SS-ie dopiero pojawi, ale żeby to nie tracić czasu na to, to może właśnie po prostu sobie właśnie, tylko jakby to zrobić, czy wystawić wszystko na raz po takiej cenie, czy to ma sens, czy właśnie lepiej nie, no bo tu no może ktoś mnie przebijać tak naprawdę, no ale no myślę, że dobra, wystawimy, a potem się będę się zastanawiał, co z tym zrobić, no trudno, najwyżej stracę 15 cc, jak się to nie sprzeda. No ale myślę, że może jakiś tam się sprzeda. No event trwa cały miesiąc, więc na pewno są jeszcze ludzie, którzy nie mają właśnie tego Ursagodona. Ja go już w sumie mam, więc mi nie zależy. Ja tutaj dość długo skupowałem te dwa itemki, żeby właśnie na tym zarobić. No i będziemy sobie prowadzić, tak jak już wspominałem w notatniku, to wszystko i później będziemy sobie to podsumować. To ja sobie to wystawię, create. No i to poleciało wszystkie. Że te melting coiny są na markecie. Zobaczymy, ile z tego zarobię. A te horny zostawiamy, bo będę sobie odbierał te tinderboxy, żeby to łączyć. No bo to się w sumie nie opłaca tego sprzedawać, lepiej połączyć i za kilka dni wystawić jakby następny.
Także tyle byłoby ode mnie na tyle w tym odcinku. To jest taki odcinek rozpoczynając ten event. No i zobaczymy, jak na tym zarobię. Chociażbym chciał te 10 milionów zarobić, żebym miał na paka na kolejny miesiąc, bo coś krucho mi idzie to zarabianie. Także może chociaż na paka się uda nazbierać. No zobaczymy, trzymamy kciuki, trzymajcie kciuki też wy, żebyśmy tutaj jak najwięcej zarobili. To może być trochę czasochłonny event, bo chodzenie kilkoma harami na tego Cherry Frosta może trochę zajmować czasu, ale myślę, że za 900 C no to chyba się jednak opłaca, bo porównując Steamy na przykład leci 8, 5, 6 CC, więc myślę, że tutaj też warto się przelecić i te 2-3 minuty zająć sobie czasu właśnie na odebranie tego, żeby to właśnie zrobić. Także no zobaczymy, jak będzie po pierwszym dniu, po kilku dniach, jak to się sprzeda. Będziemy sobie jutro odbierać. Pewnie dopiero jutro, jak wrócę z pracy, gdzieś koło godziny 23 będziemy sobie to odbierać. No i zobaczymy, będziemy dalej. Będę sobie po prostu to wysyłał też tutaj te boxy na tego hara, żeby to wszystko na tym harze się odbywało. Żebym sobie po prostu mógł tutaj na markecie to ładnie pospisywać, ile było, ile się sprzedało. Także zobaczymy, trzymajcie kciuki i widzimy się za miesiąc w odcinku podsumowującym ten event. Dzięki za uwagę i dobranoc wszystkim, pa pa.